Cześć, ja jestem Fireball, a to gra Medieval 2 Total War. Dzisiaj spotkamy się już w drugim odcinku, tak właściwie to jest pierwszy, bo wcześniejszy odcinek był zerowy. Było to takie wprowadzenie. W dzisiejszym odcinku planuję tą oto armijką zdobyć miasto, właściwie zamek Gród, przepraszam, właściwie zamek Hamburg, przeprowadzić misję wywiadowczą w Sztokholmie oraz w Oslo i rozwinąć gospodarczo nasze to właśnie państewko. Niewykluczone, że ruszymy też z armią na Oslo lub Sztokholm. Tak więc będziemy zaczynać. Dobrze, najpierw obczajmy co i jak w mieście. Dobra, okej. No ten skarbiec niby na minusie, ale i tak będzie na plus. Więc jak obiecałem, misja szpiegowska. I fajne teksty są czasami do tych właśnie agentów i różnych ważniejszych osobliwości. Ten na przykład ma fortel. Może i mógłby prowadzić podejrzaną działalność, ale brak mu sprytu i zręczności, by robić to dobrze. Są jego cechy, wiek oczywiście. Tak, tylko że w ostatniej turze naszego ostatniego odcinka właśnie się nim ruszyliśmy i mieliśmy już tylko kawałek do przejścia. To jest właśnie piąta tura. A tym oto statkiem, naszym landskipem, będzie popłynąć. Postaram się dopłynąć do państw moskiewskich, żeby wyeksplorować trochę teren. Dobrze, bez żadnego przedłużania przystępujemy do ataku. Nie ulega wątpliwości, że mamy przewagę i liczebną, i siłową. Chociaż on ma trochę doświadczonych ludzi. Ale właśnie jak widać, trzymanie ich pod oblężeniem właśnie sprawia, że jednostki dezerterują. Jeśli pamiętacie, to w ostatnim odcinku było tutaj 120, tak jak zawsze. Tak, mamy szansę 9 do 2, że wygramy. Więc co mogę powiedzieć? Niech poleje się krew. Się zacznie.
Jakieś paskudne bugi. Już jestem, miałem taką małą paskudną ścinkę. I tak, mamy już mapę bitewną, nasze oddziały. No jak zwykle dobrze mi tego nie przydzielili. Naszych sprzętów oblężniczych. Łucznicy będą potrzebni do oddziału, a drabinki i taran wezmą oczywiście piechota. Nie rozumiem. Dobrze, chyba się troszkę pomyliłem. Z tego co widzę, to i tu, i tu byli chłopcy. Pomyliłem ich z ochotniczymi oszczepnikami. Dobra, już prawidłowo przydzieliłem. Jeszcze sobie wybierzemy naszych łuczników i damy umiejętność podpalonych strzał. Pójdą oni na piątkę, aby ostrzeliwać wroga. Tutaj rozstawimy naszą piechotę, żeby nie zastawiała nam drogi naszych sprzętów oblężniczych. I klikam rozpoczęcie walki. Łucznicy niech przejdą odrobinę w przód. Ale możemy doznać z nich porządniejszych ran, ponieważ to jest zamek, a mają jakie uzbrojenia. Oni idą, ja przyspieszę czas. Skoro są oni wycofani, to nie ma sensu. Myślę, że od razu weźmiemy mury szturmowe. Koltyno ponieważ trochę spore lagusy się grać. Cofam to, nie da się za bardzo grać. Ale no z tego co mają dwa oddziały usiłały ochotniczych oszczepników. O, widzę, że się ruszyli. Niech sobie to spokojnie dojdą.
Szturmem, szturmem ich dawać. Już nawet komunikat mamy, że zdobyliśmy mury, ale widzę, że oni za darmo ich nie oddadzą. Myślę, że możemy już podprowadzić tam naszych łuczników. Czyżby się wycofywali? Nie. Ustawiam się pewnie w innym miejscu. A, oni się ustawiają wzdłuż tych murów. Łucznicy chyba mają chętkę na strzelanie. Niech tylko strzeliwują. Tu mogą przypadkiem trafić jednego z naszych. Wyślemy im do pomocy jeszcze dwa oddziały. Dwa oddziały. Deszcz ognia. Anomalie pogodowe, proszę. Mówią, że taran doszedł do bramy. Z tego co widzę, już czekają tu na nas koledzy. O, ich kapitan na samym przodzie. Jaki odważny człowiek. Brama pójdzie lada chwila. Szybko robimy pauzę. Nakażemy tym oto jednostkom. Tak, tym właśnie. Który jedna z naszych jednostek już ma chętkę na ucieczkę. <coughs> Przepraszam.
Dobrze, żeby bitwa była płynniejsza, ja zmienię trochę ustawienia grafiki na mniejsze i widzimy się za chwilkę. Jestem z powrotem, pozmieniałem trochę na mniejsze troszkę ustawienia i zwiększyłem szczegółowości oddziału. I skoro oni tutaj są, to pewnie nikt nie pilnuje centrum, więc postaram się naszym kochanym generałem tam się wśliznąć w środek miasta. Jak będzie tam już generał, to nie ma mocnych. Troszkę ryzykowny ten deszcz ognia, ponieważ może... O, wrócili się. Ponieważ mogą ucierpieć na tym też nasze jednostki. Widzę, że gwałtownie zaczynamy się wycofywać. Nasz generał też dojeżdża, a dla niego tacy zwykli ludzie to nie problem. Chyba tacy zwykli ludzie, którzy chcą go zatrzymać. To niech walczy. Ale powinien się poślizgnąć. Musimy za wszelką cenę przedostać się do tego miasta. Wy możecie przestać osługiwać, hej. O, już ich nie ma. Kiedy są złamani, wystarczy mieć konicę jakąkolwiek. Będziemy kontynuować bitwę. Zwycięstwo już mamy w kieszeni. Sprintujcie, sprintujcie koniki. No gonić ich. <coughs> Zwycięstwo już mamy w kieszeni.
Sprintujcie, sprintujcie, koniki. No gonić ich. <clears throat> Tak jak obiecywałem, zdobyłem Hamburg. Na bitwie będziemy oczywiście okupywać. I zobaczymy, co nam może zaoferować w swojej budowie. Ale teraz, kiedy już te oddziały nie będą nam potrzebne do walki, postaram się zrobić garnizon z tego wszystkiego, a niepotrzebnych i niedobitków rozwiązać. Tego was już chyba potrzebował nie będę. Jesteście dobrzy, więc wracajcie do stolicy. Tak samo tu stoi jeden oddział chłopów. Zupełnie niepotrzebni, mięso armatnie. Chyba się nie da przejść. Dobrze, oczywiście musimy połączyć drogami z innymi miastami, zamkami, port, farmy, kopalnie i oczywiście lecimy wojsko. I w Danii jest to fajne, że zamiast rycerzy w zbrojach, czyli ciężkiej konnicy, dają nam właśnie takich dobrych żołnierzy. Wikingów. I nie są zbyt dobrze zbrojeni, ale mają spory współczynnik ataku. Dobrze. Więc statura będzie zakończona. Przyjmę tylko dlatego, że jest młody. I może się przydać. To jest... On się zaręczył z naszą księżniczką i prosi o możliwość małżeństwa. I tak, jeśli się zgodzę, to będę miał kolejnego generała. Jeśli odrzucę, będą pewnie no inni. Ale też zbyt mocno nie jest w swoich cechach. Lecz jest młody i można go nieźle ukształtować, więc przyjmuję. O, i mamy kolejną misję. Wyślij emisariusza do Francji. Nagrodzą nas pieniędzmi. Nie wiem, czy zdążymy wyszkolić dyplomatę i jeszcze go tam doprowadzić. Pilnuj się swoich granic, chłopie.
Postawię wieży, bo nie ufam trochę Niemcom. O i tak, tu też się przyda wieża. Tu i tu postawimy. Tutaj i tutaj na tym cypelku. Na to następnej turze. Tak, bez awansu, bez spadku. Kolejne budowle zostały wzniesione. Ceremonie ślubne. Zobaczmy, jakie śluby się szykują. Wchodzi panna młoda. Zebrali się ludzie z całego królestwa. Jeśli będą kolejne śluby, będę przewijał, ponieważ nic za bardzo ciekawego w tym nie jest. Fajnie, kochajcie się, miejcie dużo dzieci, przede wszystkim chłopców, generałów, następców. <coughs> Przepraszam, ale przeziębiłem się i będę od czasu do czasu kichał. Mamy trzech generałów, jakaś córeczka, 4 lata. Dobrze. Kardynał chyba postanowił wejść do miasta. Tu by się znacznie bardziej przydał. Dobrze, więc przedłużymy jeszcze tą kolejeczkę. A nie, bardzo dużych podatków przecież nie będę ludzi zbierał. Żeby był większy przypływ naturalny, szybciej można ulepszyć miasto. I przychody same się będą generować. Widzę jeszcze kapliczkę. Tak, płyń dalej. Panie Landscape. I odkryj nam ziemię. Dobrze. Teraz nasz szpieg rozejrzy się w Sztokholmie, o ile przeżyje. Ma szansę powodzenia 50%, jest pół na pół. No.
Jaki tępy. Chyba pijany był. Tak. Okazuje się, że mamy dwa oddziały wikingów oraz dwa oddziały milicji kuszniczej. Też chłopi. To też są chłopi, tylko że ze Skandynawii, więc mają dużo ataku. Dobrze. Bez budynków, tak myślałem. Dobrze. Cel na dzisiaj Hamburg wypełniony. Sztokholm wyszpiegowany. Ustaliliśmy także kolejki budowy. Myślę, że dzisiejszy odcinek chyba będzie się powoli kończył, lecz nie martwcie się, będą następne. W następnym odcinku, drugim, mam nadzieję, że uda nam się podbić gród Oslo oraz tą wioskę Sztokholm. Gospodarką zajmiemy się w trzecim odcinku. Jeszcze jako takie podłoże i tej przyszłej armii tej postaram się zrobić. Natura przód, do przodu. No to są takie też śluby, ale które nie dotyczą za bardzo królestwa. Czyli nie wnoszą nic nowego do naszego państwa. Zwykle się trzeba godzić. Dobrze. Jeszcze ty miałeś tutaj pójść i tutaj ustawić strażnicę. Wracaj. Jeszcze wyślemy tutaj takiego jednego dyplomatę w stronę Francuzów. Kończymy. Jeszcze tylko raporty. I to już jest koniec. Wróć proszę. Tak. Czyli w dzisiejszym odcinku poszerzyliśmy nasze granice o zamczysko Hamburg. Tak, plan na kolejne odcinki już podałem. Więc trzymajcie się. Na razie, do następnego razu. Nasze granice o zamczysko Hamburg. Tak, plan na kolejne odcinki już podałem. Więc trzymajcie się. Na razie, do następnego razu. Dzięki, że oglądałeś. Jeżeli Ci się spodobało, możesz zostawić łapkę w górę.